No cześć, witajcie moi drodzy. Przed nami kolejna zdrapkowa premiera i tą nowością jest dzisiaj płynne złoto. Zdrapka za dziesięć złotych, w której do wygrania mamy aż pół miliona. No i zobaczymy, co się uda wygrać. Na odcinek zakupiłem takich zdrapek sześć, pięć standardowo, jedna jakby w formie rewanżu. Tak, żeby już się tutaj nie bawić w jakieś podchody. <laughs> Także lecimy. Jeszcze co do zasad. No i nic nowego tutaj nie znajdziemy. Mamy wygrywające liczby, których szukamy wśród Twoich liczb. Jedyną zmianą są symbole. Znalezienie worka daje nam wygraną, a znalezienie złota daje nam dwukrotność. Przeważnie w takich zdrapkach, gdzie występowały oba symbole, było na odwrót, czyli sakwa worek nam mnożył, a sztabka złota dawała wygraną. No i jeszcze szybki rzut oka na legendę z wygranymi dziesięć stopni, dziesięć złotych najniższy i pół miliona najwyższy stopień. Dobrze, więc myślę, że możemy zaczynać. Zdrapki wybierałem sam, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. piętnaście trzydzieści cztery, no troszkę trzeba dociskać. Prawie tak jak w, w Gwiezdnej Fortunie, no ale jednak trochę mię-, mię-, bardziej miękko, więc no powiedzmy. I co my tu mamy na dzień dobry? trzynaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden, trzydzieści osiem i dwadzieścia siedem. No to oboki oczywiście obowiązkowe. No ale szukamy wygranych, a nie oboków. siedemnaście, dalej mamy pięć, siedem i dwanaście. Także pierwsze dwie linie niestety wygranych nam nie dają. dwadzieścia cztery blisko, trzydzieści siedem też blisko i linia czwarta. Ach, myślałem, że już mamy, a to dwadzieścia pięć mamy wśród, wśród liczb. Za fajnie by to było. <laughs> I jedenaście na końcu. Także zdrapkę mamy przegraną na dzień dobry. Tak tylko kontrolne, tak H O. No, także niestety druga zdrapka przed nami, numerek dwudziesty pierwszy. No i zobaczmy, czy coś wpadnie. Mamy jaką pierwszą liczbę, dwadzieścia osiem. No także grubo zaczynamy. Także dalej nic. Kolejna linia dwanaście, osiemnaście, dwadzieścia pięć też nie występuje. Wszystko tak krąży, ale żeby coś tak wpadło, to nie ma chętnych. dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa też niestety nie ma. I ostatnia szansa w czwartym rzędzie. sześć blisko, piętnaście nie mamy i siedemnaście też nie ma. Teraz kontrolna po tej stronie, tak, E D. Więc druga zdrapka pusta. No niestety, no to jedziemy. Teraz ta z numerkiem czwartym. No, praktycznie półmetek, więc może się odmieni los drapera. <laughs> osiemnaście, no na razie nic. dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa, dwanaście, dziewiętnaście, dwadzieścia pięć też nie mamy. dwadzieścia cztery, czternaście też nie ma. I ostatnia linia. No kurczę, emocje jak na grzybach, naprawdę. Można przysnąć. I tutaj tak samo też nic nie mamy. H C. No dobra, trzy zdrapki zostały nam do wydrapania. Teraz numerek dwudziesty trzeci. Zapomniałem czarować, kurczę. To co poczarujemy jeszcze? A może akurat, o. <laughs> Co my tu mamy? trzydzieści jeden, sześć, trzydzieści dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem. No nic na razie. O, czterdzieści jeden, jakby się tak czternastka obróciła, to by było trzynaście i cztery nie ma. pięć i dwadzieścia siedem. Nie no, naprawdę uparta zdrapa. Czwarta sztuka wydrapana praktycznie i nic. No to też obokowo. O, jest worek. W końcu coś się trafiło. O, czarowanie jednak pomogło. No to będziemy kolejne też czarować. No i w tym przypadku właśnie nam ten worek, czy tam sakwa, jak to nazwali, zaraz zobaczymy, nam nie mnoży. Tylko daje wygraną i to jest tak worek. Mamy dziesięć złotych. No i super. Jakie są kontrolne, tak żeby wiedzieć C. Dobra, no to mamy dopiero pierwszą wygraną.
Zostają dwie zdrapki, numerek jedenasty i siedemnasty. No niech się dzieje, także czarujemy. <laughs> dwanaście, osiem, siedemnaście, siedem i pięć. Co mamy? dziewięć, cudownie. osiemnaście, trzy, sześć, dziewiętnaście. Nie no, nie ma opcji na wygraną. <laughs> jedenaście, linia trzecia, cztery, trzydzieści jeden, dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć, czternaście i ostatnia linia. O, mamy worek, patrzcie, teraz to normalnie wygrana za wygraną. trzydzieści cztery, dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery. No to sprawdzamy, co pod worem. Pod worem mamy, ło, trzy dychy. Moi drodzy, no to szok. Trzy dychy mamy. To się zadziało. To taki porządny wór. Na te pustaki, kurde, bardziej. No dobra, ale jest trafienie. Także patrzcie, jak się szybko sytuacja może zmienić. Dobra, także ostatnia zdrapka i jedziemy. Numerek siedemnasty. Czarujemy. Tak, bo widzę, że to coś, to coś jest na rzeczy. <laughs> No i drapiemy. Co my tu mamy? osiemnaście, dwadzieścia dziewięć, dwanaście, dziewiętnaście, trzydzieści pięć. No jak troszkę powpadało, to już humor lepszy. Gigantycznych strat nie będzie, no więc luz blues. dwadzieścia cztery, trzydzieści dziewięć i kolejne tutaj liczby. trzydzieści trzy blisko. czternaście nie mamy i uwaga, uwaga, kończymy. Ostatnia linia do wydrapania. osiem, trzy i jeden. No tutaj już czarowanie nie pomogło, ale ogólnie jest spoko. Dobra, także robimy podsumowanie. No więc tak, cztery pustaki niestety tutaj nam popsuły Że tak powiem, widok na ładną zdrapkę. Mamy dwie wygrane. Dwa worki się trafiły. Szkoda, że one nie mnożą w tym przypadku, nie? Bo to już by było super. No ale i tak nie ma co narzekać. Mamy trzy dyszki i dyszkę, czyli czterdzieści na sześćdziesiąt, więc premierka zaliczona w sposób akceptowalny. Więc byle tak dalej. No na pewno jeszcze zdrapka będzie drapana, więc wszystko przed nami. Także dzięki bardzo za oglądanie i do następnego. Cześć!